No, <laughs> cześć, nagrywamy kolejny odcinek tej gry Cooking Simulator.
No cześć. <laughs> Tak jest, wchodzimy do gry. I tutaj się nabijamy z tego Jacusia tam.
<laughs> Ja coś jest.
<laughs> W tym kółeczku. No taki jest. Pan Jacek. Pan Jacek przyszedł zobaczyć twoją pracę i nie jest zadowolony.
Kontynuuj.
I tak patrzy, mm, okej. Dobra, dzisiaj witamy się z wami. Dzisiaj chyba będziemy robić łososia. Z tego co pamiętam, nie pstrąga, łosoś, pstrąg, Boże kochany. Ryba to ryba, nie?
No sam zrobię. Weź pstrąga.
Ale na patelnię od razu, nie? Ale tu masz <laughs> świniony. Pstrąg. Pyk, pyk. I tymi drzwiami go jeszcze z lodówki, nie? Pyk. I do pieca z nim. Nie do tego.
A,
Musisz go przyprawić.
A no.
Halo, halo, halo.
Mm, czarny pieprz.
Miałeś już przecież. <clears throat> Tu, no.
Czarny pieprz. Pieprz. pięć gramów.
A, nie mamy muzy, czekaj. Eee. Sześć już dałeś. Musisz. Skłonność do przesady, no. Poczekaj, poczekaj, poczekajcie chwilę, poczekajcie chwilę.
Tymianek suszony.
Nie, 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 nie robimy. Bo tu dajmy escape. Tu zrobimy taki myk. Mega myk Micza Michela. <laughs> I kontynuuj. Dobrze, teraz jest chyba wszystko w porządku.
Dobra, tymianek, tymianek suszony pięć.
Grywa się, się kameruje.
Czysty. To się kameruje.
Tymianek i podbiał, pobiał, pod, podbiał ile? To może tę deskę powinieneś, albo właśnie to stanowisko powinieneś mieć zaraz pod telewizorem, a nie nawaliłeś sobie tam przypraw, śmieci, tu jest jakaś zupa rozlana. W ogóle co z tą zupą zrobisz? Ja bym sobie zjadł taką zupę, nawet przesoloną. Ta plama tam na podłodze to też jest katastrofa. Cztery dałeś chyba. To się nie zalicza właśnie, tak jakoś nie rozumiem, dlaczego to jest...
Dobra, i teraz... Boże...
A chrzan dałeś? Suszony?
Dobra, i...
Dałeś wszystko?
Mhm. I teraz muszę dać tutaj. No powiedzmy.
Aha, czyli na gdzieś tam, tak jakby na tych pleckach tego piekarnika sobie wybierasz poziom.
Dobra, i teraz, i teraz muszę pokroić cytrynę.
No to, a ile tej cytryny? Jedna sztuka? Jak jedna sztuka, to możesz w rączkę wziąć, a jak więcej?
Na ćwiart... Pokrój cytrynę na, osiemdziesiąt, na ćwiartki dwadzieścia.
Ćwiartki.
Znaczy...
Wiesz, co to jest ćwiartka? To są ziemniaki.
Cytryna.
Może tę deskę sobie daj tu gdzieś bliżej.
Dobra, i, i mam pokroić na cztery.
No ale to są plasterki, a ty masz ćwiartki ukroić. Dobra, już niech będzie plaster.
<laughs> Trzy plasterki i jedna połówka. No nie będzie. Teraz już masz sześć kawałków. Ćwiartki miały być, Johnny. Ćwiartki. Wiesz, co to jest ćwiartka? To jest na cztery części równe. Wiesz? Nie wiesz. Potrzaskane talerze. Dobra, jak skończymy tę misję, to chyba sobie tu posprzątasz tę kuchnię, co?
Mm.
Można tak w ogóle? Skończyć dzień, ale jeszcze... <laughs> Dobra, zostaw już to. Zostaw, bo to będzie... Z pomidorową to będzie, fuj. W ogóle te końcówka, te końcówki tam...
Przełóż na talerze.
Czy ty już masz gotowego tego pstrąga? Jeszcze nie. A masz tu w ogóle przygotowanie pokazane, jak to robić? A. Trzy, czyli sześć gram! No stary, to ci się fartło. <laughs> mm. Pokaż na ten przepis jeszcze raz. Jak to jest? Weź, przypraw, połóż na blacie. Aha, czyli masz pokazane wszystko, co zrobić. Super. Ja myślałem, że za każdym razem masz... No rączką tego nie weźmiesz, na talerzyk musisz dać. Hmm.
No idziemy.
Tylko że odwrotnie było, nie? Cytryna miała być na pstrąga. Zobaczmy, jak cię oceniają. W. No proszę. I bez zrzucenia na ziemię. Całkiem nieźle. Sława. trzydzieści cztery na trzydzieści, czyli przekroczyłeś... Szybko podjąłeś, podsta- pojąłeś podstawę. Pytasz, jaki jest plan? Pięciogwiazdkowa restauracja. Dzień drugi. Okej. Jak tego dokonamy? Ty masz najtrudniejsze zadanie. Każde danie, które zaserwujesz, wpłynie na punktację sławy. Rozumiemy. Co dalej? Może daj T. Ale to nie wszystko. Żeby zdobyć gwiazdkę sławy, musimy zadowolić krytyka kulinarnego. Odwiedzi nas, kiedy na koniec dnia zdobędziemy wystarczającą ilość punktów sławy. Czyli teraz chyba krytyk wpadnie.
Krytyk?
Krytyk kulinarny, no tak jak ten Egon. Pamiętasz z Ratatouille?
Hmm.
Taki wybredny gościu.
No. No.
I to właśnie będzie twoje pierwsze zadanie. Musisz zdobyć co najmniej trzydzieści punktów sławy. Ale masz trzydzieści cztery.
No tak, tylko że jest...
Imponujący, zdobyłeś wystarczającą ilość punktów sławy. Tak trzymaj, a odwiedzi nas krytyk kulinarny. Czyli dzisiaj nas chyba nie odwiedzi. Kiedyś tam może, jak zdobędziesz punkt... Znaczy nie wiem. Czekaj, chodź to poprzewijamy. Dobrze będzie zdobyć więcej punktów sławy niż jest wymagane na wszelki wypadek. O, za dużo. Kiedy krytyk kulinarny się pojawi, skup się na jego zamówieniu. Uzyskaj co najmniej cztery przecinek zero gwiazdek za jego zamówienie.
Dobra.
Okej.
Okej. Jutro czeka nas egzamin. To wspaniała szansa, aby podnieść naszą sławę. Szykuj się. Posprzątaj tu może, co? Mopa. Ej, nie dali ci posprzątać? Ale Lipton, ja myślałem, że teraz będzie najlepsze, że sobie posprzątamy, poukładamy wszystko z powrotem, przygotujemy się na następny dzień. No ale bez sens. I co, każą mi iść do domu spać? Hmm. Hmm. Trzy punkty masz znowu. I co, znowu wybierzesz hajs, hajs, nie? Hajs? Nie. Weź coś, coś teraz może innego. Może
To.
tańsze kuchenne dekoracje. Ale jakie dekoracje?
Albo wiesz co, wezmę.
Doświadczenie, punkty doświadczenia. No dobra, no. Nowy poziom musisz kliknąć. Mhm. Masz jeszcze dwa punkty, możesz sobie coś rozdysponować. Okej. Wybierz przepis, no.
Wybierz przepis.
Jedziesz dalej. Wybierz swoje ulubione danie, no. Zobacz, co tutaj jest. I tutaj jest piętnaście punktów czegokolwiek, co to jest.
Kotlet wieprzowy z pieczonymi ziemniakami.
O, twój ulubiony kotlecik, co?
Prostej ukraiński.
Barszczyk. Barszczyk czy kotlecik? Wieprzowy z pieczonymi ziemniaczkami.
Weź to.
O.
Wow, weź kotlet wieprzowy.
No dobra, czyli czekaj, co tu trzeba? Kotlet wieprzowy przyprawić na patelnię, smażyć, położyć na talerz, podawaj gorące.
Mam to zapamiętać?
Aha, i ziemniaki osobno. Ziemniaczki ugotować pewnie, przyprawić, pokroić. Nie, upiec to masz. Czyli ziemniaki masz posolić, pokroić na ziemię. Przesuń niżej. <clears throat> Przełóż na tacę do pieczenia, piecz. Przełóż na talerz, podawaj gorące. No serio? <laughs> Czyli równocześnie dobrze, żebyś to robił. Czyli jak się smaży ten twój kotlecik, to dobrze, żebyś sobie już ziemniaki <clears throat> też yy, piekł.
Dobra, to...
Dobra. Mm. No. A to właśnie to, nie? A przesuń na sam dół?
Jest na samym dole.
A na samą górę? Enter? Jak się to wybiera? Nie wiem. A weź ten drugi przeczytaj. Ten drugi przepis przeczytaj.
A, a.
Prawym się chyba wychodzi, nie? Prawym myszy. Co tutaj mamy? <clears throat> Zobacz, jakie proste.
To to wezmę chyba.
Dodaj do garnka rosołek, sól, pieprz, burak, cebula, marchewka, pietruszka, gotować. I już. Znacznie prostsze, ale chyba mniej punktów za to dostajesz. Jakiś tam. Bo tam było pokazane wcześniej. Prawym się wraca, widzisz. Yy, tu jest piętnaście, czegoś takiego, a tu jest dziesięć. Ale nie wiem, o co w tym chodzi. dwadzieścia jeden centów, sześć plus cztery, trzydzieści centów, dwanaście i pięć, czyli to jest dużo tak jakby mniej opłacalne, że tak powiem, nie?
No to wezmę to.
Ale Przyjrzyj się daniom poniżej i wybierz swoje ulubione. No jak ja to mam? A, o kurczę. Chyba ci wybrałem <laughs> już, sorry. Będziesz potrzebował nowych składników.
Możesz laptopa.
Wszystko jasne. Co potrzebujesz? Odblokowaliśmy kotlet wieprzowy. Składniki znajdziesz na półkach lub w sklepie. Czyli w lodówce go nie ma. A jest. Czemu on tam jest?
Pokaż im jaki...
Pokaż mi wybitny kucharz. A kuchnię masz posprzątaną? Czemu to przypiąłeś?
No bo będziemy to robić. A to... To będziemy robić.
I co teraz będziesz miał jakoś tutaj gdzieś wyświetlone? Nie, nie masz tego.
Tutaj mamy.
Hmm. Masz dwie minuty na to. Czas leci. Czas leci, dwie minuty.
Ej no! Rzeczywiście, dobrze.
A, kuchnia dalej usyfiona. No dobrze.
Um, weź kotlet wieprzowy.
Powoli.
Później przypraw sól.
Na deskę go może daj.
Sól cztery gramy.
Dwa. A, bo sypiesz dziesięć gram. O kurczę, bo ty masz te gramatury pozmieniane. Musisz patrzeć, co sypiesz, a jaką masz gramaturę.
Czarny pieprz. Czarny pieprz.
Jaką masz gramaturę? Sypiesz po jeden.
Dobra. Pięć.
Nie wiem, masz cztery. Za szybko to chcesz mieć z głowy, stary. No, ta gra tak nie reaguje szybko.
Tymianek suszony.
<clears throat> Za dużo soli, za mało pieprzu, ale może będziesz miał przynajmniej półtorej gwiazdki.
Sześć.
Czego szukasz?
Tymianek.
Hmm.
Ile? Sześć.
Sypiesz po, po jednym. Widzisz?
Dobra, i teraz mm, dodaj na patelnię.
Olej słonecznikowy.
Ile? Poczekaj, ile?
<laughs>
trzydzieści mililitrów.
Mało. Tam miał już wcześniej z dwadzieścia, dobra, może będzie ok. <clears throat> czterdzieści sekund zostało.
Kotlet wieprzowy. Smaż przez każdą stronę.
A nie, bo to jest jakaś faza przygotowań, dobra.
Mm.
Mhm. I załącz. Masz załączony ten? A masz załączony. Teraz wyłączyłeś.
Masz coś jeszcze w przepisie? Co możesz sobie zrobić?
Mm. Przełóż.
Dodaj na patelnię.
Weź ziem, ziemniak, trzy, trzy, oj, cześć.
Ziemniaki musisz jeszcze usmażyć. To najlep- to najlepiej do tego, do...
To jest zbyt ciężkie, bo już się czas.
ale to jest faza przygotowań, wiesz?
Trzy, <clears throat> trzy.
To weź sobie garnek.
Mm, karnek.
Garnek, no. Bo drugim masz zupę <laughs> niewylaną jeszcze.
Dobra, mm,
Otworzyliśmy restaurację. No to teraz możesz, no ziemniaczki.
ziemniaczki. Ile ziemniaków?
Nie wiem, nie pamiętam.
trzysta gramów. Okej, to na pewno.
Czyli dwa. Tak?
Nie.
No.
Później co z, z tymi ziemniakami zrobić?
A, przypraw. A, to na deskę mogło się położyć, dobra.
Przypraw.
Sól. Ile tej soli?
Gdzie jest ta sól kupiona?
<laughs>
Tu jest. Mm.
dziesięć gram sypiesz. O. Ile tego miałeś?
Sześć. Tutaj też.
Właśnie nie, bo już chyba sześć to sześć, nie? Mi się wydaje zresztą, nie wiem.
Przypraw sól. Pokroj ziemniaki na kawałki.
Na jakie kawałki?
pięćdziesiąt gramów. Czyli...
Czyli przynajmniej na trzy, nie? To są dwa kawałki. O, już ci się przykroił od razu. O, tak ty możesz obracać? Wow.
Wow!
<laughs> Nawet rączką krój. Dobra, niech będzie.
Dobra, i co teraz?
A,
Przejść na, na tacę do pieczenia.
a byś musiał chyba obrócić tego łososia, bo ci się zaraz tam sfajczy, nie? Też już się pewnie sfajczy. O, już się na czerwono się robi, patrz! Tu można nawet przedobrzyć, ale bajer. Pyk, to będziesz miał e, mocno wysmażony steak. Siup. Okej.
Dobra, teraz...
Okay. Ziemniaczki do...
Na, do tacy na pieczenie. Do pieczenia. Gdzie jest ta taca?
No, została ci pewnie w piecu. Nie w tym. Czy ty tu robiłeś coś w tym piecu? No właśnie. Nie masz miejsca. A, masz. Ale stresujące, co?
No, przełóż na tacę do pieczenia. Piecz.
Piecz przez osiemdziesiąt sekund. Nie tu. Tu masz piec, no. Pyk. I się robi. Zobacz, jak wygląda łosoś.
A, pie, łosoś.
Robisz dwie rzeczy, pamiętasz, nie? Już prawie.
To już przygotuję talerz.
Może z, no z patelnią możesz. A to jest głęboki, to nie. No. Okej. Co teraz?
Teraz muszę poczekać, aż się tamto...
Czyli mięsko już masz, tak?
Mhm.
Czy jeszcze coś musisz doprawiać do tego mięska?
Poczekaj.
O, wyłącz to sobie. No i super, zobacz. Może podłogę pozmywaj.
No. By się przydało, wiesz. Szkoda, że nie ma takiej...
Pozmywać. Opuściłeś. Mm-hmm. Prrr, znowu ci się zaczepiło o lodówkę.
Mm.
<laughs> Prawie jak w House Flipper, nie? Tylko żebyś sobie jeszcze trafił. Myszką możesz chyba ruszać. No. <laughs>
Tylko że sam tak ruszę, wiesz.
Ciekawe jak się tutaj ten...
Na, na górę bym jeszcze potrzebował, ale na górze to...
Gąbeczka chyba, nie? I, ale poruszaj tą myszką. Jak odłożysz? Aha, nie. No, widzisz, coś tam się da. <laughs> Mm, Okej. A jak piec wygląda? Jak ziemniaczki? Ziemniaczki są, dobra, nie masz jak ich wyciągnąć. Powoli. Dobrze, zaraz ci spadną. A może i nie. A, czy to już jest gotowe danie?
Chyba tak.
Chyba tak.
Nie to! Nie to!
A co się stało? Stek z łososia miałeś zrobić? Przecież ci kazała zrobić ten. Ale bez sensu, nie? Przecież ci kazała zrobić to popisowe danie. Nie rozumiem.
Czas re... re...
To czas realizacji.
Straciłem tylko sześć punktów, no. Słabe.
No i fajnie, no to co? To na tym akcencie myślę, że zakończymy.
Jeszcze straciłem trochę hajs.
Ojoj.
Suma zero.
Ajajaj. Uwagi... Ała. Wcale się nie uderzyłem, wcale mi prąd nie przeszedł po ręce. Głupi fotel ma jakieś wystające kurki. Co to w ogóle, do czego to służy? Co to, kto to sobie wymyślił? Działa coś tu? To powinno klikać. Czemu to nie klika? To powinno robić tak trrr, trrr. Uwagi gości. Smak idealny, wszystko super, ale to nie to, więc pałuj się, nic nie dostaniesz za to kasy. Co za gościu? Okej. Dobra. Krytyk zaraz zamówi. Czyli to te...
Bądź gotowy.
Działa to, czy to nie działa?
Czyli zap zapiszę teraz grę, bo będziemy kończyć.
A, w tę stronę działa. Dobra, no to zapisz. Nowy zapis. Zapisz. Fantastycznie. Dobra. Yy, może byś tak, nie wiem, do studia przeszedł? B.
O, zobacz.
Nie przeszedłeś.
Zobacz, jaka ta pani.
No, ją akurat normalnie narysowali, ale tamten Jacuś to powiem ci...
<laughs>
Nie to. Że też ja muszę takie rzeczy dla ciebie robić. No coś ty. Yy, co? Gra Cooking Simulator. Całkiem zabawna.
No bardzo, nawet to to wiesz.
Chociaż taka trochę mało niejasna, nie? Nie do końca pokazują, taka trudna jest. Trzeba faktycznie się przyłożyć, bo jest trochę mało czasu. Można talerze potłuc. Nie wiadomo jak ze sprzątaniem, no bo kończy się dzień i co? Mamy sprzątać? Iść do domu? Nie, idą klienci, a my też, kurczę. Tutaj patelnia z olejem, tam garnek nieumyty i my po prostu, a kończymy, dzięki stary za kasę i spadamy. Na drugi dzień przychodzimy, o, nic nie umyte, no magicznie się nic nie umyło, nie? Takie to trochę głupie jest. No ale dobra, nie ma czasu właśnie na pomycie, nie?
Cooking
Na początek masz czas. Te przygotowanie chyba, to chyba o to chodzi, że masz te pięć minut chyba i nie wiem, możesz sobie wypucować kuchnię czy coś, nie wiem.
Muzeum.
Yy, w każdym razie, nie wiem, będziemy to kontynuować w przyszłym tygodniu.
No oczywiście.
Oczywiście i oczy zawisły. W takim razie, no oczywiście, no, no. Taka gra słów. Dobra. Yy, żegnamy się z wami. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, hej. Była, była. <laughs> No. Nagrywasz? Nagrywasz jeszcze. A czekasz do dwudziestu minut. No to jeszcze pięć sekund tak sobie posiedzimy. O, jest dwadzieścia. <laughs> Dobra, mam ja to zrobić?
Nie. To, to jest moje, to jest moje studio.
To trzymajcie, hej. Trzymajcie się, hej.
To jest moje studio, wiesz?
Dobrze. Pa.
Pa, pa.
Pa, pa.